Witamy dziś w Dzienniku Związkowym Tomka Sobania. Tomek, witam serdecznie.
Dzień dobry, cześć.
Wiesz co, siedzę sobie na paradzie, prawda? Przygotowujemy się tam, rozkładamy stanowisko Dziennika Związkowego, PNA. Nagle patrzę i własnym oczom nie widzę, Tomek Sobania we własnej osobie idzie, nie biegnie.
Patrz, teraz nawet siedzę, widzisz?
No właśnie. <laughs>
A, tak, ja byłem na paradzie, to jest jeden z moich powodów, dla których tutaj przyleciałem teraz do Chicago, bo promuję dalej bieg przez całą Amerykę, no i na paradzie wiedziałem, że znowu będzie jakieś fajne wydarzenie, poznam trochę ludzi, poza tym nie spodziewałem się, że to jest tak duże, wiesz, że będzie tylu ludzi, że to będzie prawdziwe polskie święto, no mi się bardzo podobało.
Mhm. Tak. No właśnie, jak wrażenie, bo pierwszy raz w życiu widziałeś paradę 3 maja w Chicago.
Tak. No mi się bardzo podobało, było biało-czerwono, było bardzo wesoło i nie wiedziałem, że jest aż tyle organizacji polonijnych, że tylu ludzi się w to angażuje, więc to coś fantastycznego i polskie szkoły, które już znałem wcześniej, i Fundacja Kopernikowska, i Dziennik Związkowy właśnie, czy no, mnóstwo znajomych twarzy, więc było fantastycznie.
Mhm. No nie? Ale zupełnie chyba inaczej niż na tych polskich marszach niepodległości, pełnych jakichś tam emocji, polityki i tak dalej.
Tak, tak.
Tutaj jest tak...
To było takie rodzinne święto, ja bym tak to powiedział, nie? Tak było bardzo pozytywnie, były i dzieci, i po prostu ludzie w każdym wieku.
Mhm. Pięknie. W Stanach, w Chicago pojawiasz się bardzo często, ponieważ przygotowujemy się do rozpoczynającego się 15 września biegu przez całe Stany Zjednoczone, całą Amerykę.
Tak jest. Pamiętasz, Łukasz, jak ci opowiadałem na początku, jak byłem tutaj na konferencji Next, a później u ciebie na pierwszym wywiadzie, dopiero zapowiadałem, że za rok będę biegł przez całą Amerykę, a teraz już są konkrety, to znaczy 15 września startuję z Nowego Jorku i od tej pory będę biegł przez prawie 5 miesięcy przez całą Amerykę.
Mhm. No nie.
25 września dobiegnę do Waszyngtonu, gdzie na Kapitolu otrzymam amerykańską flagę z rąk kongresmenów.
Wow.
Później pobiegnę do Chicago oczywiście. Tutaj będzie odbywał się kongres 60 milionów, na który mam przybiec, ale wcześniej będę biegł przez miasto, biegnąc Lakeshore Drive w eskorcie policjantów polskich. Mam nadzieję, że to się uda załatwić. Wstępnie tam policjanci są jak najbardziej chętni, tylko trzeba to jeszcze oficjalnie załatwić. No i z polską flagą oczywiście w ręku przebiegnę przez całe miasto. Można się będzie do mnie przyłączyć, więc już zachęcam.
Super.
Cały bieg nabiera już kształtów. Jestem znów w Chicago, żeby dalej to promować. Robimy dwa fajne eventy. No i wydaje mi się, że wszystko zmierza w dobrą stronę jak na razie.
Zdecydowanie tak. Nawiązałeś do naszej pierwszej rozmowy. Wtedy problemem numer jeden było znalezienie kampera, który będzie przemierzał tą Amerykę razem z tobą, będzie taką przenośną bazą. Ten kamper jest już od dawna, prawda? Znaleźli się ludzie dobrej woli.
Tak, tak.
Czego teraz potrzebujesz?
A teraz właściwie potrzebuję tego, żeby dozbierać pieniądze jeszcze, no bo dużo już załatwiłem, właśnie kampera od Tadeusza z Top Quality Flooring, który mi bardzo pomógł i są też inni ludzie, którzy mi pomagają.
Mhm. Tak.
Mamy czy ubezpieczenia pokryte, czy teraz kombinuję z lotem, żeby się dogadać, żeby nam może bilety zasponsorowali. Wiesz, ja kombinuję na 1000 sposobów, ale teraz potrzebuję tego, żebyście mnie wspierali, na przykład przychodząc na moje eventy. Jutro jest pierwszy Art Gallery Kafe o godzinie 8 PM, czyli 10 maja w piątek.
No właśnie.
Można będzie przyjść posłuchać dwóch zespołów, Szaflarscy i Przyjaciele i Overtime. Ja opowiem też trochę więcej o biegu, można będzie ze mną pogadać, spotkać się i tak dalej. No a dochód z biletów zostanie przeznaczony właśnie na bieg przez USA, więc zapraszam 8 PM, piątek 10 maja. No i za tydzień bardzo ważna rzecz dla mnie, po co przyleciałem do Chicago.
To poczekaj, ja jeszcze mam parę pytań tutaj na temat koncertu.
Jeszcze masz pytanie, dobra, to dawaj, dawaj.
Szaflarscy i Przyjaciele. Co oni grają, jakiego rodzaju muzykę będzie można posłuchać?
Z tego co wiem, ja jeszcze nie słuchałem ich niestety, ja tylko tyle wiem, że to są ludzie, którzy chcą mi pomóc, więc oni dla mnie organizują ten koncert razem z właścicielami Art Gallery Kafe, zapraszają ludzi, żeby Tomka wesprzeć.
Mhm. Świetnie.
To jest po prostu cudowne. Wiem, że grają taką bieszczadzką, biesiadną muzykę. Ja uwielbiam takie klimaty, takie trochę podróżnicze może, takie trochę górskie, więc jeśli lubicie też tak jakby, jak przy ognisku sobie usiąść i pośpiewać ballad, to myślę, że to jest bardzo fajny pomysł.
Super. Aha. No i Overtime to też grupa ludzi, którzy nagle się skrzyknęli, prawda, stworzyli zespół, no i też grają najróżniejszy repertuar.
Tak, i z tego co wiem, to będzie ich pierwszy koncert w takim składzie, bo wcześniej to są muzycy, którzy wcześniej grali w różnych innych zespołach, a teraz razem, może nawet kojarzycie ich nazwiska, ja teraz nie wymienię wszystkich niestety, <laughs> ale przyjdźcie i zobaczcie jutro po prostu, spotkajmy się.
Aha. No i będzie można, tak jak powiedziałeś, porozmawiać z tobą, bo ty tak naprawdę masz sporo do powiedzenia. A tak w telegraficznym skrócie opowiedz o swoich wcześniejszych wyprawach.
No nie wzięło się to znikąd, że mam zamiar przebiec przez Amerykę. Ja do tej pory od 8 lat organizuję wyprawy po całej Europie. To znaczy biegłem do Santiago de Compostela w Hiszpanii 300 km w 7 dni.
Mhm.
Później biegłem przez całą Polskę z Zakopanego do Gdyni. Potem wymarzyłem sobie, że pobiegnę do Rzymu, bo chciałem spotkać się z papieżem, a jednocześnie poznałem dziewczynkę, która chciała spotkać się z papieżem, ale chorowała na nowotwór i potrzebowała pieniędzy. Zresztą sama chciała się z tym papieżem spotkać i wiedziałem, że ona nie będzie mogła tego zrobić. No i co zrobiłem? To wziąłem od niej list, zaniosłem papieżowi, uzbieraliśmy dla niej pieniądze, a koniec końców 2 lata później, kiedy Hania wyzdrowiała, to sama poleciała i spotkała się z papieżem.
Wow. Pięknie.
No i od tamtej pory te biegi to też są takie charytatywne akcje, w ramach których pomagam konkretnym osobom. Tak było, jak biegłem z Gliwic do Barcelony, czy tak było w zeszłym roku, jak biegłem z Polski do maratonu w Grecji, potem do Aten i z powrotem.
Mhm.
To był największy do tej pory bieg, 3600 km. W tym roku przez całą Amerykę będzie jeszcze więcej, bo będzie 5200 km, czyli w milach chyba 3300 mil w ciągu 140 dni. Największy bieg mojego życia, największe logistycznie wyzwanie, ale będzie tak.
Całkiem nowy kontynent.
Dobrze, że trochę ludzi już poznałem tutaj właśnie, wiesz, od tego października dużo dobrego się wydarzyło, dużo ludzi poznałem w Chicago, poznałem fantastycznych ludzi. Różne rzeczy się o Polonii mówi i o tym, jak to Polacy potrafią sobie do gardeł skakać za granicą, ale moje doświadczenia są takie, że mnie Polacy przyjmują w swoich domach, że mi pomagają, że mnie poznają z kolejnymi ludźmi, są po prostu dobrzy i to jest cudowne.
Mhm.
Pięknie. No, będzie czego posłuchać, bo jesteś osobą, która dobiegła do papieża, do Roberta Lewandowskiego, Robert Makłowicz.
Tak, Robert Makłowicz, spotkałem się z nim po biegu do Grecji i z powrotem w zeszłym roku.
No właśnie.
3 miesiące oglądaliśmy wszystkie jego programy i wymyśliliśmy z ekipą, ale by było, gdybyśmy się z nim spotkali na koniec.
No i bum, udało się.
No i tak, przez jego żonę to załatwiłem. Jak nie wiecie, jak coś załatwić, to załatwiajcie to przez żonę, <laughs> to polecam.
Będą piękne historie do opowiedzenia, będzie można zadać praktycznie każde pytanie i usłyszeć odpowiedź z pierwszej ręki.
Tak.
To jutro o 8 w Art Gallery Kafe w Wood Dale, natomiast 18 i 19 maja no, szalone przedsięwzięcie. Tomek będzie biegał przez 24 godziny, czy tak?
Dokładnie tak. Ja już robiłem takie rzeczy, to nie tak, że sobie to wymyśliłem nagle, ale plan jest taki, żeby przy parafii Świętego Piotra w Schaumburgu, to jest luterański kościół z tego co wiem, ten, który się zgodzi, żeby mi pomóc to zorganizować, to tylko dlatego tak to wygląda.
Mhm. Bo to nie jest prosto biegać gdzieś przez 24 godziny.
No. Ja się dowiedziałem, że w Ameryce parki zamykają na noc.
Tak, po zachodzie słońca.
Co za miejsce. Nie, ja nigdy bym w życiu nie pomyślał o tym, więc okazało się, że to nie jest takie proste biegać sobie przez 24 godziny, więc potrzebowałem prywatnego terenu.
<laughs> Mhm.
No i ta parafia zgodziła się na to właśnie tam w Schaumburgu, parafia Świętego Piotra. Będę na pętli wielkości niecałej mili biegał przez 24 godziny. Będzie można się do mnie przyłączyć. Zaczynam w sobotę 18 maja o godzinie 6 PM. Będę biegał przez całą noc i później nad ranem czy rano rozpocznie się piknik, więc można będzie przyjść, pobiegać ze mną, można będzie zjeść kiełbaskę, można będzie posłuchać muzyki, wpłacić donację na rzecz mojego biegu, na przykład kupić sobie losy na loterii fantowej.
Mhm.
Będzie parę fajnych, ciekawych rzeczy się tam działo, więc bardzo Was zapraszam. 19 maja to jest niedziela, od godziny 12 do 6 PM będzie trwał piknik, no a ja będę biegał od 6 wieczorem w sobotę do 6 wieczorem w niedzielę.
Wow, ale musisz robić sobie jakieś przerwy chyba.
Tak, ja będę robił przerwy. Jak biegłem kiedyś w ten sposób, to zrobiłem 120 kilometrów i miałem parę przerw. Po drodze nawet spałem półtorej godziny, więc może jak się uda, to się zdrzemnę na chwilę, zobaczymy.
<laughs> Całe półtorej godziny snu. Świetnie, drodzy Państwo, 18 i 19 maja. Parafia St. Peter's Lutheran Church w Schaumburgu. Tam dookoła Schaumburga przecież mnóstwo Polaków mieszka, więc no właśnie.
Mam nadzieję, że przyjdą, że będą mnie wspierali. Wiecie, jakbyście chcieli choćby na chwilę wpaść, po prostu przybić ze mną piątkę, albo tam, nie wiem, krzyknąć coś, run, Forrest, run, czy coś takiego, no to byłoby cudownie, więc zapraszam.
Zrobić jedno kółeczko. Świetnie, run, Tomasz, run w takim razie. Widzimy się jutro w Art Gallery Kafe, później 19 maja, to będzie ta główna piknikowa część w Schaumburgu.
Tak, na tym, tak.
No a później, Tomek, czekamy na Ciebie, bo w Chicago będziesz 20 października.
Tak jest, 20 października podczas biegu przez całą Amerykę. To będzie duże wydarzenie, na pewno się o tym jeszcze dowiecie, ale już teraz zachęcam, można będzie ze mną pobiec.
Zapraszamy. Tomek, dzięki za to, że wpadłeś też do nas przynajmniej na chwilę. Trzymamy mocno kciuki. No już teraz gratuluję, bo co do tego, że Ci się uda przebiec tą Amerykę, to nie mam żadnych wątpliwości. Tomek Sobania.
Dziękuję bardzo.